Zabawa na świeżym powietrzu, wspólne tańce dzieci z rodzicami, degustacja potraw przygotowanych przez uczniów zespołów szkół ponadgimnazjalnych. Tak wyglądał Dzień Rodziny obchodzony w Niepublicznej Szkole Podstawowej w Karpaczu.
Poza tym czeka interaktywna konstrukcja z klocków Lego oraz czekają rozgrywki, dzięki którym rodzice i uczniowie będą mogli się w, zintegrować i poczuć jak w rodzinie, bo takie jest przesłanie szkoły. My mamy być drugim domem dla naszych uczniów.
Dzisiaj mamy Dzień Rodziny w szkole. E, Będziemy uczestniczyć w różnych konkursach. Bardzo ciekawe atrakcje.
Jest to Dzień Rodziny, tak? Bardzo lubimy brać udział w takich konkursach. Tak. Agatka szczególnie. Bardzo się cieszę, że przyjechali rodzice. Tak, jest też nasza siostrzyczka starsza z mamusią dalej. I szkoła często robi takie imprezy. I mocno się bardzo fajnie bawimy.
Od momentu, gdy utworzyliśmy technikum w zawodzie kucharz, prawda, i technik żywienia usług gastronomicznych, staramy się włączać w jak najwięcej imprez i tutaj już od pewnego czasu braliśmy udział w kilku imprezach na terenie miasta i organizowaliśmy catering. Pani dyrektor ze szkoły siedemset siedem też skontaktowała się z nami, oczywiście chętnie przystąpiliśmy do tego przedsięwzięcia.
Rodzinny piknik był również okazją do złożenia życzeń wszystkim mamom z okazji ich święta. Czego zatem można im życzyć?
Spełnienia takich najskrytszych marzeń, bo od tych pierwszych dni, kiedy kobieta się dowiaduje, że matką będzie, już sobie coś tam marzy. Więc myślę, że wszystkim mamom e, spełnienia marzeń, żeby ich dzieci były szczęśliwe, dzięki temu one też będą się spełniały.